Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
A w naszym studiu zapowiadany wcześniej gość Przemysław Słowiński, historyk Akademia imienia Jakuba z Paradyża w Gorzowie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Bardzo ważna data historyczna. Zwykle spotykamy się w tym studiu przy ważnych datach. Rocznica największego powstania przeciw Niemcom w okupowanej Europie, rocznica Powstania Warszawskiego. Dla historyka jakie ma znaczenie?
Myślę, że kardynalne, dlatego że <clears throat> jeżeli myślę o w ogóle dziejach II wojny światowej w kontekście naszego państwa, to no oczywiście poza tymi kontekstami jak Katyń, jak inne zbrodnie nazistów na poszczególnych narodach, jak eksterminacja Żydów, no to przede wszystkim mam na myśli Powstanie Warszawskie, bo ono było kluczowe <clears throat> nie tylko dla rozstrzygnięć, ale przede wszystkim dla przyszłości państwa polskiego.
Mhm. Właśnie konsekwencje powstania były potem na wiele, wiele lat odczuwalne. O tym za chwileczkę porozmawiamy, ale najpierw o przebiegu powstania, o ocenie powstania, bo dzisiaj ta ocena jest bardzo modna. Są dwa bieguny, wielkie skrajności, od największej tragedii narodowej po największą chwałę narodową, olbrzymie straty ludzkie, przypomnijmy, materialne, kwestia zasadności decyzji podjęcia walki młodych ludzi, nieuzbrojonych ludzi, których wysyłali profesjonalni żołnierze, można powiedzieć, do walki.
No i tutaj musimy przede wszystkim zacząć od tego, że my te analizy, te rozważania toczymy z punktu tu i teraz, z tego miejsca, w którym jesteśmy.
Mhm.
Jest nam ciepło, jest nam dobrze, jest lato, mamy koło siebie bliskich, mamy swoją pracę, mamy swoje zainteresowania. Nikt nas przez kilka lat nie prześladował, nie próbował zamordować za to, że jesteśmy Polakami.
Nie było łapanek, nie ma.
Nie było łapanek.
Mhm.
No jest nam po prostu dobrze, tak? Natomiast Polacy, którzy znaleźli się w tym punkcie, i to w wielu takich, można powiedzieć, wyznaniach, zeznaniach, wspomnieniach pokazuje się, że oni mówią, to była naturalna rzecz, że się do powstania idzie, bo nie można było czekać, aż zostanie się zamordowanym, stłamszonym przez Niemców, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, musimy pamiętać o tym, że już na brzegu Wisły byli Rosjanie. I gdyby Polacy po prostu bez walki oddali ten przemarsz wojsk radzieckich przez stolicę, to bylibyśmy w zupełnie innym punkcie w momencie rozstrzygnięć decydujących już w 1945 roku o państwie polskim, niż to miało miejsce w rzeczywistości.
Okej, ale dowództwo Armii Krajowej miało dokładne informacje, że nikt palcem nie tknie, że nikt nie będzie pomagał z aliantów, że nie można liczyć na taką pomoc, na jaką liczyli powstańcy. Co do Rosjan też pewnie już były pierwsze informacje, które były co najmniej wstrzemięźliwe a propos współpracy. Mimo wszystko taka decyzja została podjęta.
No i tutaj muszę pewną historię, którą przedstawił nam Norman Davies, przytoczyć, a mianowicie dzień przed powstaniem do swojej ciężarnej żony Komorowski Bór, szef struktur AK, powiedział: nie minie tydzień, a ja będę w więzieniu NKWD. Nie minie tydzień po wybuchu powstania. Więc jakby musimy też mieć świadomość, że oni nie myśleli o tym, że oni sami wygrają powstanie, że oni sami zwyciężą, ale to był taki element sprzeciwu, ostatniego aktu desperacji przeciwko temu, żeby Polska została zniszczona, zadeptana już nie przez nawet samych nazistów, ale przez Sowietów, tak?
Zdawał sobie sprawę.
Tych, którzy tutaj szli zwycięskim marszem przez państwo polskie już od kilku tygodni.
Pod Warszawą toczyła się wielka bitwa pancerna.
Dokładnie tak. I my o tym zapominamy. Myślę, że to też jest wynikiem tego, że gdzieś ta narracja przez dziesiątki lat po wojnie była nam wtłaczana nieprawdziwa i ona dzisiaj gdzieś też jeszcze owocuje, bo no nie każdy jest historykiem, nie każdy wnikliwie analizuje to, co wtedy się wydarzyło.
To jest ciekawe, bo dużo takiej ideologii gdzieś jest w naszych głowach. Nie ma faktów za dużo, prawda? Kiedy dzisiaj młodych ludzi pytamy, kto wygrał Powstanie Warszawskie, często słyszymy my.
No tak, to też może jest na fali takiego, no bo w XX wieku powstanie wielkopolskie to było takie, które myśmy wygrali, to było rzeczywiście wspaniałym akordem.
I często o nim zapominamy. I często o nim zapominamy. Nie jest tak dowartościowane, jak powinno być.
Tak.
Ale to swoją drogą.
No myślę, że cała historia <laughs> powinna być bardziej dowartościowana i powinniśmy...
Okej, to o tym też za chwileczkę.
Tak, tak. Natomiast powstanie warszawskie jest...
Gdzie ta ideologia, gdzie fakty, prawda? To troszeczkę się rozmyło.
Tak. Powstanie warszawskie jest fundamentalnym elementem naszej historii XX wieku, historii II wojny światowej. I myślę, że wycie syren o 17 to nie powinna być tylko Warszawa. To powinien być cały kraj.
I tak będzie dzisiaj w Gorzowie także.
Właśnie, dlatego że oni nie walczyli tylko o Warszawę. Powstanie warszawskie było elementem planu Burza. Plan Burza zakładał, że zanim wejdą wojska sowieckie i narzucą nam tutaj swoją bytność i swoje władztwo, to my spróbujmy podnieść walkę, spróbujmy podnieść czoło po to, żeby ich przywitać jako gospodarze. Później, co już się działo, co będzie się działo, to jest jakby była rzecz wtórna dla organizatorów tych wszystkich wydarzeń, tej całej kampanii. Chodziło o to, żeby pokazać, że jako naród, że jako państwo istniejemy, dlatego że przez cały okres II wojny światowej państwo sowieckie podkreślało, że Polska nie istnieje, a to było kłamstwo. Kłamstwo, które miało ułatwić narzucenie władztwa naszemu państwu i kłamstwo, które niestety ze względów wojennych, politycznych i innych zostało przyjęte za prawdę przez naszych sojuszników.
Tak to wyglądało, jeśli chodzi o dowództwo. A oczywiście wszystko zależało od tych młodych ludzi, którzy czekali, którzy, tak jak mówiliśmy na początku, tak jak pan mówił, Przeżywali na co dzień właśnie te niedogodności życia, mieli tego dosyć, mówiąc krótko, i kiedy dzisiaj słyszymy wspomnienia powstańców, mówili i tak, i tak doszłoby do powstania warszawskiego.
Dokładnie. Tutaj nie ma co do tego wątpliwości. Każdy mówił, ja nie zapomnę, jak usłyszałem wspomnienia jednej z matek. I ona mówi, że do powstania poszedł jej mąż i dwóch synów. I ktoś ją zapytał, no ale nie chciała pani ich powstrzymać, bo przecież mogli zginąć i tak dalej. A ona mówi, no ale cóż było robić? No trzeba było iść do powstania. To nie było nawet najmniejszej dyskusji, to nie było najmniejszego cienia wątpliwości, że ojczyzna jest w potrzebie i po prostu idzie się po to, żeby walczyć.
Ale cierpieli nie tylko ci, co walczyli, cierpiała cała ludność Warszawy. Przypomnijmy, ponad milion osób wysiedlonych, prawda, w trakcie.
Tak, no niestety takie są konsekwencje wojny. Jeżeli weźmiemy analizę, zrobimy całych strat podczas II wojny światowej, straty podczas poszczególnych bitew, one będą tragiczne. Ale czy my mamy prawo jakkolwiek oceniać? Myślę, że nie. My mamy prawo analizować. My mamy prawo pomyśleć, jak to było, dlaczego to było, ale ja bym nigdy nie odważył się powiedzieć, że nie mieli prawa, nie powinni, że byli głupcami czy coś takiego. No my, będąc tu, zadajemy sobie pytanie, a co ja bym zrobił? Jak ja bym postąpił?
Mhm. Dzisiaj sytuacja, jaka jest na świecie, każdy wie i pewnie dzisiaj takie pytania sobie każdy z nas zadaje.
I myślę, że pomimo tego, że zadamy sobie to pytanie, to i tak nie będziemy wiedzieli, jak postąpimy, bo to dopiero ta konkretna sytuacja, tak?
Mhm.
Karabin przy skroni, śmierć kogoś bliskiego z rodziny, wtedy powoduje, że decydujemy się na takie, a nie inne postępowanie.
Mhm. Wtedy poznajemy siebie albo innego człowieka.
Tak. I wtedy stwierdzamy, czy ta ojczyzna jest dla nas tym, czym powinna być, czy ją kochamy na tyle, żeby się poświęcić, czy też nie.
Mhm. No właśnie, a propos poświęcenia, poszło na marne czy nie poszło? To jest takie może troszeczkę kontrowersyjne pytanie, bo konsekwencje w historii są bardzo wyraźne, bo odniesienia w historii było ich bardzo dużo. To między innymi potem lata 80. gdzieś ten etos powstania niósł Polaków, trzymał przy polskości.
Myślę, że tak. Myślę, że... No i dodatkowo tutaj jakby nakładanie fałszywej retoryki przez komunistów. To jednak świadczyło o tym, że to miało znaczenie, że to było ważne. I tak jak na początku tutaj zaznaczyłem, myślę, że Polska miałaby ogromny problem, żeby odrodzić się jako państwo. Oczywiście pamiętamy, że nie było samodzielnym państwem po II wojnie światowej, ale w ogóle jako państwo, gdyby Powstanie Warszawskie nie wybuchło, gdybyśmy przyjęli po prostu przejście wojsk sowieckich przez państwo polskie jako fakt.
Bylibyśmy republiką.
Najprawdopodobniej tak. Proszę zwrócić uwagę, że do dnia dzisiejszego państwo rosyjskie nie jest w stanie się pogodzić z samodzielnością Republik Bałtyckich, Polski, czego przykładem jest Ukraina, prawda?
Mhm.
Bo jednak uznaje to za swoją strefę wpływów i cały czas gdzieś grozi w naszą stronę to niebezpieczeństwo.
No, ostatnie żądania tuż przed wybuchem wojny na Ukrainie, tej pełnoskalowej, były też w stronę Polski, tak? Tutaj w cieniu strefy wpływów, tak.
I gdzieś te żądania się powtarzają, czy te groźby, tak, tak. I myślę, że gdybyśmy nie byli silnym państwem na tyle, żeby wstąpić do NATO, do Unii Europejskiej, no to bylibyśmy też w sytuacji podobnej do Ukrainy.
Słyszałem też opinie historyków, które mówiły o tym, że no kto wie, co byłoby w trakcie zrywu Solidarności w latach 80., czy Rosjanie by nie wkroczyli, że być może wiedzieli, czym to się skończy i no właśnie to historia powstania jakby uczyła Rosjan, że nie warto.
Że nie warto z Polakami zadzierać, tak, ponieważ może to się źle skończyć.
Mhm.
I rzeczywiście, no...
Że nie skończy się, dokładnie zacytuję, na pluciu na czołgi.
Zwróćmy uwagę, co się stało pod koniec lat 80. To Polacy zapoczątkowali rewolucję w Europie i to Polacy byli takim czynnikiem, który zdecydował o tym, co się stało w Europie, prawda? <clears throat> Więc myślę, że to dziedzictwo Powstania Warszawskiego, pomimo tych ogromnych ofiar, jest kluczowe dla przyszłości państwa, było kluczowe dla przyszłości państwa polskiego i dla świadomości też naszych wrogów tego, jak jesteśmy walecznym narodem.
Mimo wszystko powstańcy, którzy opuszczali Warszawę po kapitulacji, na pewno mieli to poczucie osamotnienia i pozostawienia ich samych sobie.
No być może tak było, ale być może też z nadzieją spoglądali, że jednak ta ofiara nie pójdzie na marne. No tak jak powiedziałem też, nam trudno jest dzisiaj to, w ogóle nie powinniśmy oceniać, tak?
Oceniać.
My możemy analizować, my możemy domniemywać, ale oceniać raczej nie powinniśmy.
I wsłuchiwać się w wspomnienia.
Te głosy, tak, już niewielu powstańców zostało.
Tak.
Mamy to szczęście, że jeszcze możemy słyszeć świadków wydarzeń. I myślę, że powinniśmy ich bardzo, bardzo uważnie słuchać i miejmy nadzieję, że się nie będą powtarzały sytuacje, w których ktoś będzie próbował zagłuszyć to, co mówią powstańcy. Bo no jak w ogóle można zagłuszać kogoś, kto najwyższą ofiarę składał na ołtarzu ojczyzny? No trudno tutaj jest to sobie wyobrazić. A jeszcze do tego może powiedzieć, że jestem patriotą. No to już jest w ogóle jakieś nieporozumienie.
To można inaczej nazwać wykorzystywanie chyba polityki takiej doczesnej, aktualnej, co często się zdarzało w historii i w to mieszanie powstańców, ale zostawmy to. Właśnie a propos historii na koniec chciałem pana zapytać, a propos tego, jak młodzież podchodzi do historii. 80, mówimy o historii sprzed 80 lat dla młodych ludzi, lata 90. to już jest przeszłość.
No tak, czas, przed którym się urodzili, jest już dla nich obcy, prawda?
Tak. Jak podejść do edukacji? Czy dalej młodzież jest zainteresowana historią? Znaczy, czy w ogóle jest zainteresowana historią?
Jest. To tylko jest kwestia tego, jak ta historia będzie prezentowana. Jeżeli znajdziemy sposób, model ciekawego, nowoczesnego prezentowania historii, To jak najbardziej ja widzę to na przykładzie i uczniów, i studentów, z którymi prowadzę zajęcia, spotkania, że jeżeli mamy tę nić porozumienia i to mogą być różne elementy, to może być muzyka w rytmie hip-hopu, w której będą elementy historii, ale to mogą być też nawet gry komputerowe, a mogą być oczywiście wyjazdy, podczas których na bieżąco będą na miejscu poznawać historię. Trzeba tylko znaleźć sposób, chęć i myślę, że wtedy ta historia będzie lepiej, w cudzysłowie, konsumowana, bo tutaj też o to troszeczkę chodzi. A jeżeli kogoś zmusimy podczas takiego spotkania do myślenia, do burzy mózgów, to myślę, że efekt będzie od razu widać i w przyszłości zaowocuje.
A co do symboliki Powstania Warszawskiego, jakie pan ma podejście? Bo powiem szczerze, naklejka na zderzaku samochodu, który gdzieś wyprzedza mnie agresywnie, Polska walcząca, trochę mnie irytuje.
Są pewne rzeczy, które powinny być uważane za... Może ktoś uzna, że może nie aż tak, ale ja tak uważam, że za święte. Nie powinno się prezentować na kiju baseballowym, na piłce, nawet na bluzie. To myślę, że to nie do końca jest, bo ktoś idzie w bluzie dresowej, zachowuje się tak, a nie inaczej. No chyba to nie bardzo.
Z drugiej strony jest wzór amerykański takiego patriotyzmu, gdzie rzeczywiście tych elementów jest bardzo dużo i akcentów.
Jasne, ale myślę, że amerykańska historia jest troszeczkę inna niż historia Polski. Troszeczkę nasza natura, nasza kultura jest też troszeczkę inna niż kultura amerykańska. Nie mam nic przeciwko, żeby godnie prezentować symbole związane z Powstaniem Warszawskim, z Polską walczącą, z naszym krajem, narodem, ale to musi być wszystko godne.
Ja tylko przypomnę, żołnierze jednostek specjalnych otrzymywali pozwolenia od byłych żołnierzy AK, czy w ogóle mogą używać ich symboliki.
Natomiast właśnie i to jest to. Dokładnie, pozwolenia. To trzeba przemyśleć wszystko, tak? A nie jakiś przedsiębiorca pomyśli sobie, ach, no to sobie tu wezmę naklejki zrobię, a ktoś sobie na zderzaku je naklei. No to chyba nie jest miejsce do upamiętnienia tylu tysięcy ofiar i całego Powstania Warszawskiego.
Pamiętajmy, dzisiaj o godzinie 17 zatrzyma się na pewno Gorzów, bo to już te czasy, kiedy coraz więcej z nas pamięta i te syreny na pewno nam o tym przypomną. Przemysław Słowiński, historyk Akademii imienia Jakuba z Paradyża w Gorzowie, gościł w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będzie.